Od 110 lat Ochotnicza Straż Pożarna z Kończyc dba o bezpieczeństwo mieszkańców dzielnicy oraz miasta.
Bardzo ważne wydarzenie dla Kończyc w perspektywie patrząc także stulecia miasta Zabrze. Jednostka Ochotniczej Straży Pożarnej w Kończycach ma 110 lat, a miasto ma 100 lat. Także tutaj już te podstawy samorządności, podstawy takiego społeczeństwa obywatelskiego tworzyło się nim jeszcze Zabrze zostały mu nadane prawa miejskie. Posiadamy na stanie dwa samochody bojowe ciężkie, które zostały przekazane z Komendy Miejskiej Państwowej Straży Pożarnej w Zabrzu. Posiadamy łódź do ratownictwa wodnego, posiadamy sprzęt specjalistyczny do ratownictwa drogowego. Położenie Kończyc między autostradą A4 a drogową trasą średnicową i autostradą A1. Tutaj ważne szlaki komunikacyjne otaczają Zabrze i my również jesteśmy dysponowani do wypadków drogowych, których tutaj się dzieją na naszym terenie. Jesteśmy dobrze przygotowani, dobrze przeszkoleni.
Ochotnicze Straże Pożarne zrzeszają zarówno byłych strażaków, jak i młodzież, dla której jest to początek przygody z pożarnictwem.
Już dawno planowałem po prostu dołączyć do straży i planowałem swoją przyszłość ze strażą i jak się przeprowadziliśmy na Kończyce, to pomyślałem, że jestem daleko OSP, to może spróbuję dołączyć. Podeszłem na jednym spotkaniu, zapytałem, czy jest jakieś miejsce do dołączenia. Z dużą radością mnie przyjęli jako nowego członka. No i tak się w sumie zaczęło. Od początku, później szkoliłem się, chodziłem na jakieś wyjścia, dostałem swoje koszulówki, swoje nazwiska. No tak się w sumie zaczęło.
Można to nazwać misją oraz zawodem, ponieważ misją jest ratowanie ludzi. Zawodem może być, dajmy na to, pójście już w dalsze kroki do Państwowej Straży Pożarnej, do zawodniczej służby pożarniczej.
Jest taka satysfakcja w życiu, że możemy później, jak dołączymy do Państwowej Straży Pożarnej, że komuś możemy po prostu uratować życie. I jakby to jest fajne, bo to jest i jednak marzenie niektórych osób.
Jak na jubileusz przystało, oprócz pikniku dla mieszkańców odbyła się również uroczysta msza święta oraz część oficjalna, podczas której wręczono odznaczenia, nagrody i wyróżnienia dla strażaków oraz przyjaciół jednostki.
Widzimy tych młodych ludzi, widzimy w wielu akcjach, widzimy w tych akcjach wyjątkowych, ale też w tych normalnych, wtedy kiedy porządkujemy miasto, wtedy kiedy walczymy z dzikimi wysypiskami, wtedy kiedy walczymy z naszymi niedużymi rzekami, ci młodzi ludzie zawsze są z nami. Tak więc bardzo serdecznie gratuluję, ale przede wszystkim dziękuję. Ja pamiętam, kiedy pamiętna powódź dotknęła też Kończyce. Pamiętam tych młodych ludzi, pamiętam tą determinację, z jaką wspólnie walczyliśmy i wspólnie wychodziliśmy do pomocy mieszkańcom. Tak więc teraz czas na zabawę, teraz czas na wspomnienia, ale przede wszystkim czas na głębokie podziękowania naszym młodym przyjaciołom. Wszystkiego dobrego, tak trzymać i pięknego rozwoju w następnych latach. Wszystkiego dobrego.
Maj to dla strażaków miesiąc wyjątkowy. To właśnie w maju obchodzony jest Dzień Świętego Floriana, czyli patrona strażaków.
Z okazji swojego święta oraz 30-lecia Państwowej Straży Pożarnej w miejskim garnizonie odbyły się dni otwarte, w których udział wzięło kilkaset zabrzańskich przedszkolaków.
Przedstawiamy sprzęt, jakim dysponujemy, sprzęt, który jest używany przez nas przy działaniach ratowniczo-gaśniczych, a oprócz tego oczywiście opowiadamy o naszej pracy, na czym ona polega, czy jest bezpieczna, czy nie, jakie działania podejmujemy na miejscu zdarzenia. Przygotowaliśmy tutaj kilka atrakcji dla dzieci, przygotowaliśmy różne stanowiska. Jest taca, na której pokazywany jest, jak wygląda prawdziwy pożar, ale również przygotowaliśmy takie stanowiska, gdzie dzieci same mogą wziąć do ręki węża strażackiego i w takim ubranku strażackim, który jest przeznaczony dla dzieci, mogą oczywiście polać wodą na taki przykładowy pożar.
Jak wam się tutaj podoba?
Fajnie. Fajnie.
Gasiliście już pożary?
Tak.
Jak było?
Fajnie.
Chciałabyś kiedyś zostać strażakiem?
Tak. A ja policją.
Dzieci są zachwycone, mogą tutaj utrwalić różne takie umiejętności, numer alarmowy przede wszystkim, co jest bardzo ważne. Mogą zobaczyć tutaj sprzęt, jak wygląda praca strażaka i przede wszystkim utrwalić numer alarmowy, co jest bardzo istotne.
To właśnie między innymi dzięki takim działaniom jak dni otwarte czy wspólne świętowanie ważnych jubileuszy oraz oczywiście ratowanie ludzkiego życia i mienia, strażacy od lat cieszą się największym zaufaniem społecznym.